Cześć, zobacz, co do nas przyszło. Jeżeli tak jak ja kochasz mocną kawę, to wychodzę naprzeciw Tobie z pięknym modelem espresso. Espresso to biustonosz w kolorze moka, na który naszyty jest zjawiskowy haft. Górna część miseczki wykończona czarną lamówką. Przepiękny strap w dekolcie. Strap oczywiście jest odpinany. Jestem przekonana, że taki model zdecydowanie podniesie ciśnienie zarówno użytkowniczkom, jak i tym, którzy na nie patrzą. Espresso od Mediolano. Miseczka jest w górnej części troszeczkę wyższa, dzięki temu doskonale okiełzna bardzo wymagające biusty. Polecamy dla biustów średnich i dużych. Do kompletu dotarły również figi w kroju, tym razem klasycznym. Przód mamy również wypełniony tym delikatnym haftem. Tył z miękkiej siateczki w kolorze czarnym, pośladki złożone podwójnym tiulem. Espresso to model idealny na karnawał.